Co Państwa czeka w dwudziestym czwartym roku u nas w Neurosferze, czyli w Centrum Neurologii, Padaczki i Psychiatrii, gdzie prowadzimy szeroką działalność opiekuńczą i jesteśmy C P M A P, tak to się nazywa, Cyber Powered Medical Access Point, takim rodzajem nowoczesnej przychodni, centrum medycznego, gdzie świadczymy usługi on-site i online różnego typu medyczne i generalnie roztaczamy bardzo nowoczesną, opartą o model cybernetyczny opiekę nad chorymi z padaczką i różnymi innymi chorobami neurologicznymi. Chciałbym zacząć od tego, punkt pierwszy, co Was czeka w Neurosferze, to jest to, że możecie u nas wiedzieć, co Was czeka i to jest bardzo duże novum w stosunku do innych ośrodków i do innych centrów medycznych, ponieważ u nas prowadzimy tą opiekę tak, że nieustannie podsumowujemy, co z niej wynika. Tu może pokażę taką kartkę, która, która jest zbiorem tego, jakie leki stosować w trzydziestu dwóch typach napadów padaczkowych. To jest taki przykład, ale bardzo ilustratywny do tego, że my bardzo systematycznie podsumowujemy to, co robimy, jaki jest tego efekt. I padaczka, która jest modelową chorobą u nas, którą się głównie zajmujemy, jest takim dobrym przykładem tego, że my nieustannie patrzymy, na ile skutecznie jesteśmy, na ile bezpiecznie prowadzimy terapię i na ile ona się sprawdza. Co więcej, mamy, jak Państwa, część z Państwa wie, takiego cybernetycznego robota w tle, który nieustannie gromadzi wyniki leczenia różnymi lekami i podsuwa nam na bieżąco, które leki sprawują się lepiej, a które gorzej. I to jest bardzo ważna rzecz, która bardzo z jednej strony standaryzuje to, co robimy, cały system opieki, ale ta e-diagnoza i e-terapia to jest taki cyfrowa pomoc, coś w rodzaju takiej trochę automatycznej skrzyni biegów, która u nas jest, która pozwala lekarzowi na zajęcie się pacjentem dużo szerzej, dużo dłużej, a nie zajmowanie się tymi różnymi rzeczami technicznymi, których nie musi robić. Czyli pamiętając, że ta sama choroba może być spowodowana przez różne czynniki sprawcze i różne czynniki etiologiczne, które leżą, no jak już ją mamy rozpoznaną, zdiagnozowaną, to jakoś tam ją leczymy, roztaczamy cały system opieki i ten system opieki ma być nieustannie kontrolowany. I ta nasza maszyna w tle właśnie to robi. Druga sprawa to jest to, że w tym roku mamy jako Neurosfera całą neurologię dla pacjentów w każdym wieku. Wszystkie jednostki chorobowe, które są do leczenia diagnostycz- i do diagnostyki do wszelkiego rodzaju terapii. Mamy te wszystkie rzeczy tutaj w Neurosferze i zapraszam Państwa bardzo serdecznie do opieki. My leczymy nie tylko choroby, ale leczymy też takie, powiedzmy, stany chorobowe, czy różne takie szersze, szersze zespoły, jak na przykład A D H D, które trudno nazwać tak nozologicznie jednostką chorobową. Więc to jest to, co nas wyróżnia, że my zajmujemy się tak górnolotnie, można powiedzieć, szeroko mózgiem i wszystkimi jego chorobami i te choroby leczymy dosyć kompletnie i bardzo szczelnie. To znaczy u nas jest wszelki rodzaj diagnostyki i wszelki rodzaj terapii dla wszystkich chorób neurologicznych i psychiatrycznych w większości. Ponieważ te wszystkie choroby są chorobami w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ambulatoryjnymi, czyli nie wymagającymi szpitala, no to świetnie sobie radzimy na bazie Neurosfery, która jest wielkim takim ambulatorium cyfrowym z bardzo dużo, dużym rozbudowanym modułem online. To, co mamy nowego od tego roku, właściwie już istniało w zeszłym roku, ale co mamy nowego, to jest osiem grup klinicznych, a więc padaczka, neurologia, neurologia dziecięca, ten cały obszar, który jest naszym takim flagowym obszarem, czyli obszar neurofizjologii klinicznej i badań neurodiagnostycznych opartych o metodę E E G, to jest coś, co bardzo się w tym roku rozwinie, o tym za sekundkę. No i pamiętajcie też Państwo, że u nas jest kompletna oferta konsultacji klinicznych, a więc dietetyczno-metaboliczno-genetycznych, to jest bardziej obszar dla dzieci. U nas jest bardzo rozbudowany obszar neuropsychologii. Mamy trzech wybitnych neurochirurgów, którzy pomagają we wszystkich problemach czy w pełnym zakresie obsługi neurochirurgicznej. No i do tego mamy oczywiście taki jeszcze troszkę raczkujący, ale stale rozbudowujący się moduł opieki psychiatrycznej. Mamy dwóch psychiatrów, którzy zajmują się bardzo specyficznymi jednostkami psychiatrycznymi. My mamy wrażenie, że jest bardzo dużo ośrodków stricte psychiatrycznych w Warszawie i w okolicach, więc nie aspirujemy tutaj do pozycji jakiejś dużej kliniki psychiatrycznej, ale niewątpliwie to, co w psychiatrii się dzieje z pogranicza neurologii, mamy bardzo dobrze rozpracowane i ta taka u nas jest dwóch psychiatrów, najlepszych neurologów wśród psychiatrów, a my też nieskromnie możemy powiedzieć, że nasz zespół się bardzo specjalizuje w tej neurologii, która jest ważna w psychiatrii, więc tutaj tak się zazębiamy. Neurofizjologia i E E G. Od stycznia rusza druga pracownia nasza neurofizjologii elektroencefalografii. Pracownia, która będzie wyposażona w bardzo nowoczesny cyfrowy aparat australijski firmy Compumedics, taki bardzo unikalny do badań długoterminowych i wyposażony w taką przystawkę cyfrową, która się nazywa Persist, do badań cyfrowych i takiej automatycznej detekcji czynności nieprawidłowej. To jest taki bardzo rozbudowany moduł matematyczny, który kiedyś tam piętnaście lat temu ja wspomagałem w tworzeniu. Więc tu jest troszkę taka nasza neurosferowa tutaj nutka w tym. I to jest taki system, który bardzo dokładnie wspiera lekarza, tak automatycznie wyszukując na przykład w dwudziestu czterech godzinach zapisu E E G czynność napadową. Także to będzie duża sprawa i myślę, że ten aparat pozwoli nam na robienie bardzo nowoczesnych badań. On ma taki specjalny wzmacniacz, który pozwala też na badania tak zwane E S I, czyli te badania takie przedoperacyjne. A biorąc pod uwagę, że mamy kilku nowych ekspertów międzynarodowych, w tym na przykład doktora Fabo z Budapesztu, no to będziemy robili bardzo skomplikowane badania neurofizjologiczne. Co warto podkreślenia, jest u nas jest pięciu certyfikowanych według naszego takiego wewnętrznego, bardzo wymagającego certyfikatu elektroencefalografistów, którzy opisują wszystkie rodzaje, wszystkie modalności badań. Także zapraszamy, to jest nasza ogromna siła. Myślę, że nie ma porównywalnych pracowni N F Z-owskich, ale nawet w tym sektorze prywatnym, które robią tyle badań w takiej ilości i, i, i te wszystkie wielomodułowe badania. Kolejna rzecz to naszych dwunastu konsultantów, tak jak już powiedziałem, to jest odrębna grupa kliniczna. Pamiętajcie Państwo, że dziś każda choroba to nie jest taki one man show, trochę jak ja jeszcze dziesięć piętnaście lat temu padaczka, to ja byłem solo, aparat do E E G, techniczka i rejestracja. Dziś to jest bardzo skomplikowany zespół. Każda choroba w zasadzie jest takim bardzo rozbudowanym projektem. Nie dość powiedzieć, że w padaczce ten nasz zespół liczy osiemnaście osób, specjalistów, rezydentów, konsultantów, neurofizjologów, żeby w sposób pełny zająć się tylko tą jedną jednostką chorobową. W związku z tym pamiętajcie Państwo, że dziś trochę są takie czasy, że już nie wystarczy jakiś tam neurolog z długopisem i z papierem w poradni, który ma sobie z głowy przypomnieć, co ma robić i tak dalej, tylko to jest bardzo skomplikowany, rozbudowany zespół specjalistyczny, który ma się zająć tym, żeby Państwu było jak najlepiej, żeby ten efekt terapii był jak najlepszy i żeby jednocześnie było to tak wszystko zrobione, żebyście Państwo nie tracili swojego czasu na jakieś chodzenie, uzupełnianie diagnostyki, żeby to było raz a dobrze zrobione. No i ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć na tym wstępie, zaraz przejdziemy do pytań i dyskusji, bo tu już widzę, że pewnie pytania jakieś spływają i jesteśmy prawie do tego przygotowani, to to, że Neurosphera w tym roku rozwinie się do tak zwanej wersji global, do nas przystąpią międzynarodowi konsultanci, pan doktor Luke Tomycz ze Stanów Zjednoczonych, pan doktor Daniel Fabo z Budapesztu, doktor Wolodymyr Charytonow z Kijowa, to jest taki wybitny, świetny neurofizjolog kliniczny, i psychiatra dziecięcy. Doktor Fabo to jest sława ogólnoświatowa neurofizjologii, wybitny diagnosta i epileptolog zajmujący się leczeniem operacyjnym padaczki. Mamy w trakcie tutaj dopraszania do nas kilku wybitnych specjalistów i ten tak zwany obszar global w neurosferze, który niebawem się pojawi, będzie pozwalał na konsultacje międzynarodowe najtrudniejszych przypadków, bo troszkę tak się niestety w Polsce zrobiło w ciągu ostatnich kilku lat, że znowu Zachód nam odjechał. Są pewne metody terapeutyczne, są pewne metody diagnostyczne, które nie są dostępne w Polsce. Mamy jakieś takie wysepki, o których Państwo częściowo wiecie. Centrum Zdrowia Dziecka na przykład i moja macierzysta klinika neurochirurgii, która ma laserowe metody ablacyjne, całą nowoczesną diagnostykę i tak dalej, no ale jakaś tam kropelka w morzu potrzeb. Natomiast już jakby tutaj yy, taką obsługę czy pomoc operacyjną, na przykład alternatywną w padaczce trzeba było zaoferować dorosłym, no to już ta sytuacja w Polsce wygląda znacznie gorzej. Więc my <clears throat> staramy się jako Neurosfera tą lukę w pewien sposób wypełnić i dodać tutaj do Państwa dyspozycji i uda nam się pewnie to w bardzo dobrych cenach zrobić też, bo to jest usługa komercyjna i proszę pamiętać, że te ceny w Europie Zachodniej różnią się prywatne. Te, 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 te ceny usług prywatnych medycznych różnią się mniej więcej dziesięciokrotnie, a w Stanach Zjednoczonych niestety kilkudziesięciokrotnie w stosunku do cen polskich. Więc sprowadzenie konsultanta amerykańskiego tutaj na wysokim poziomie no jest bardzo trudnym zadaniem i takim <laughs> bardzo swoistym wyzwaniem, ale to się pewnie uda i Neurosfera no, aspiruje do tego, by ten poziom światowy usług i diagnostycznych, i terapeutycznych dla Państwa trzymać. Więc to jest taki mój wstęp, te powiedzmy sześć obszarów, które chciałbym omówić. Natomiast oczywiście jestem otwarty na pytanie. Tyle na dziś. Życzę udanego wieczoru. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów i do zobaczenia.